Dziś w interwencji spór o ścieki. Rodzina odcięła staruszkę od miejskiej kanalizacji. W tę historię naprawdę trudno uwierzyć. To urzędnicy zaproponowali 83-letniej pani Urszuli, że podłączą jej stuletni dom do kanalizacji. Zadbali także o to, by powiadomić o inwestycji współwłaścicieli działki, na której stoi dom starszej pani. Ci milczeli. Nie protestowali także w dniu, w którym były kładzione rury. Jednak po kilku latach zmienili zdanie i zażądali, by wodociągi białostockie rury zdemontowały. I tak się stało. Interweniuje Małgorzata Pietkiewicz.
Kanalizacji nie ma.
Nie ma.
Nadal jest nieczynna.
Nie ma.
Czyli wróciła pani do szamba.
Wróciłam do wiaderka.
Nawet.
Do wiaderka.
Ile pani ma lat?
83, teraz czwarty. Tak brataniec urządził.
83-letnia pani Urszula z Białegostoku tylko 6 lat cieszyła się z wygód cywilizacji. W 2019 roku miasto budowało drogę i w ramach tej inwestycji podłączono blisko stuletni dom pani Urszuli do kanalizacji.
I pan mówi, a pani ma kanalizację? Ja mówię, że mam szambo. A nie chciałaby pani skorzystać? Oświadczyłam im, że z chęcią wezmę, ale to są grunta bratańca.
Tak.
Nie wiem, czy on wyrazi zgodę, bo między nami są niesnaski. Pan z urzędu dróg do mnie powiedział, że napisał powiadomienie, żeby wyraził zgodę na położenie instalacji kanalizacyjnej, ale nie otrzymał odpowiedzi.
Odpowiedzi.
Doszedł do wniosku, że wyraża zgodę i od 19 roku korzystałam do 2 czerwca.
Zachodzę w głowę, jak miasto mogło na cudzej działce bez zgody wybudować.
Z tego to tak naprawdę nigdy się nawet z dokumentacji nie dowiedzieliśmy.
Bo może ja się dowiem.
Wiem tylko, że w tym czasie pani Ula miała warunki przyłącza do Lawendowej. Jak to zrobione zostało, że podłączyła się tam pod tą aleję przy budowie tej trasy, tego chyba nikt nie wie.
Tak. Czy wy mogliście tam położyć rury bez zgody właściciela tej części działki?
Taką zgodą była decyzja ZRID-owska. ZRID, na tak zwane czasowe zajęcie. Jest to specustawa, która daje taką możliwość umieszczenia różnego rodzaju czy przebudowy różnego rodzaju urządzeń na działkach sąsiednich.
No ale kanalizację się robi czasowo?
Kanalizację sanitarną nie robi się czasowo, natomiast przyłącze są to urządzenia, które służą właścicielom nieruchomości indywidualnych.
W dniu, w godzinach, jak robili instalację, Adam z żonką byli obecni.
Tak. Tak.
Przecież jak chcieli zrobić weto, mogliby podejść i powiedzieć nie.
Tak. Nie zgadzamy się.
Stali i obserwowali.
Sąsiedzi pani Urszuli to bliska rodzina. Działka prawnie jest współwłasnością, należy do pani Urszuli i jej bratanka. To on oficjalnie wystąpił o odłączenie ciotki od kanalizacji miejskiej, ponieważ rury biegną po użytkowanej przez niego części posesji.
Przysłał pismo i w piśmie zaznaczył, że nie dość, że korzystam z jego gruntów, powinnam jemu wnosić opłatę. Ja się roześmiałam. Dla wodociągów mam płacić, a tobie jeszcze haracz?
Dużo chciał?
Nie wyznaczył, tylko napomniał, że mam zapłacane.
Tylko, że ma być zapłacony.
Ja to zlekceważyłam.
W jakiś sposób, nie wiem w jaki sposób ona to załatwiła, ja jestem z nią w konfliktach. Ja przez nią tu dużo, ja po sądach z nią chodziłam, ja budynki tu przez nią rozwaliłam, ona zaczęła czepiać się ode mnie. Daliśmy usunięcia, znaczy my, no nie ja.
Tak, no ale rodzina, tak.
Jako mój tato, rodzina, tak? Siostra, zwłaszcza, bo to siostry będzie ten akurat kawałek.
Mhm. Rozumiem.
Właścicielka poprosiła nas o zdemontowanie fizyczne fragmentu przyłącza z wydobyciem tych rur i tam na jej działce już nie ma. A pani Urszula miała umowę z nami zawartą na czas określony w stosunku do odprowadzania ścieków do momentu cofnięcia takiej zgody.
Rodzina jest skonfliktowana od lat. Niespodziewanie ekipa interwencji mogła przekonać się, jak na co dzień wygląda życie zwaśnionych stron. Podczas realizacji reportażu akurat był stawiany płot.
Stoi i nadzoruje, jak ludzie pracują, będą stawiać płot.
Kiedy to zostało?
Piątek.
Jak myśmy wyjechali?
Tak, tylko żeście wyjechali. 30 centymetrów powinno być.
Powinno być.
Taka szczelina powinna być. I te 30 centymetrów wzdłuż mojej ściany. To są moje grunta. Słupki były już zabetonowane.
No właśnie, to czym to jakimś wiertłem, nie wiem czym, jakiś...
O!
Tak po prostu wyrwał?
Tak po prostu.
Nie.
Tak po prostu.
Przez rodzinny konflikt 12 metrów rur, które odprowadzały ścieki do kanalizacji za domem, zostało zdemontowanych. Starsza pani może podłączyć się do kanalizacji od frontu. Tyle, że to wymaga położenia 120 metrów rur do tego pod górę. A to nie koniec problemów.
Ten cały chodnik do likwidacji. Tu skręcić i tam między krzakami, bo tu idzie woda. Tutaj skręcić I tędy, tu idzie prąd, te tuje do likwidacji, tędy. Powiedzieli, że trzeba by było postawić przepompownię.
Jest jedna duża działka, która jest we współwłasności dwóch osób. I w tym momencie,
Ale ona jest podzielona.
ale to nie jest podzielona prawna, ona jest podzielona do pewnego użytkowania, ale ona stanowi pod kątem prawnym jedną własność.
Jednej i drugiej rodziny.
Dokładnie.
Żeby się pani mogła przyłączyć, to też musi być zgoda rodziny z boku.
Dokładnie. Skoro są współwłaścicielami, to na jakiekolwiek inwestycje powinna być zgoda wszystkich właścicieli.
Brak sądowego zniesienia współwłasności stawia panią Urszulę w niekorzystnym położeniu prawnym. Jest zależna od rodziny nieżyjącego brata. Rozwiązaniem problemu mogłoby być uznanie przez miasto przyłącza jako sieci miejskiej, tyle że to niesie za sobą koszty.
To dlaczego te przyłącze i te rury nie zostały włączone w infrastrukturę miejską?
Jest to przewód do obsługi indywidualnej tej nieruchomości.
Przyłącze jest problematyczne, może należeć, ale nie musi należeć do osoby prywatnej. Mamy coraz więcej orzeczeń, które mówią, że jeżeli z przyłącza jest zaopatrywanych więcej niż jedno gospodarstwo domowe, ono staje się siecią, nawet jeżeli pierwotnie było jako przyłącze projektowane. Oni tu mieli problem pierwotny, że nie wyprowadzili kwestii własności posadowienia. I nawet jeżeli by przekształcili, to obecni właściciele mogliby od nich żądać odszkodowania za bezumowne korzystanie.
Czy jest szansa na to, żeby jakoś się dogadać z panią Urszulą, czy nie? No, czy tam z ciocią?
Nie, nie.
Nie.
Nigdy na to nie było zgody takiej, ona wiedziała o tym. A drugie, no są jakieś tam przyszłościowe plany w stosunku do nawet tego kawałka, więc no ta rura, no niestety, ale przeszkadza.
Rozumiem.
Dla mnie jest poniżenie. Na mój wiek, na mój stan chorobowy. Nie żeby ktoś się zainteresował, czy z wodociągów, czy nawet Urząd Miasta, bo pisałam do prezydenta, żeby przyszli, zobaczyli naocznie, bo papier wszystko przyjmie.
Pani Urszula nie może normalnie korzystać z łazienki. Dla osoby w jej wieku jest to nie tylko niekomfortowe, ale i niebezpieczne.